W dzisiejszym odcinku o Programie Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 zapraszamy Państwa do malowniczej gminy Pszczew, w której dzięki temu programowi zaszło wiele zmian na lepsze. O przemianie, jaka zaszła w Pszczewie, opowiedział nam wójt Józef Piotrowski.
Nastąpił znaczny wzrost rozwoju turystyki i rekreacji, a dzięki wybudowaniu pewnych obiektów, a przede wszystkim składa się na to kopiec ziemny przy jeziorze Kochle, gdzie powstał punkt widokowy. Turyści mają możliwość podziwiania panoramy Pszczewa. To jedno z przedsięwzięć, ale też kompleks przy ulicy Szarzeckiej, kompleks sportowo-rekreacyjny, gdzie w dwóch etapach powstały boisko piłkarskie, boisko do tenisa ziemnego. W tej chwili zrealizowano ściankę też do gry w tenisa ziemnego, ale też ścieżki do rolek i deskorolek. Również plenerowa siłownia. W miejscowości Szarcz i Stołuń zrealizowane zostały prace rekreacyjno-sportowe, gdzie również mamy miejsca rekreacji, mamy miejsca na ogniska, boisko do siatkówki.
Dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 uzyskał również folwark w Pszczewie.
Dzięki programowi i dzięki wszystkim naborom, które zostały zrealizowane dla naszego regionu w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, zrealizowaliśmy sporo inwestycji, szczególnie też w folwarku. LGD odegrało bardzo znaczącą rolę, zachęcając partnerów do realizacji różnego rodzaju przedsięwzięcia. Skorzystaliśmy również i my. I tutaj z tyłu za nami widzimy domek rybaka, widzimy miejsce, w którym akurat część tego obiektu zostało zrealizowane w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Szczególnie programu LEADER, to tutaj projekt polegał na wykorzystaniu starego obiektu do zaadoptowania go na potrzeby sauny, rustykalnej sauny w stylu kelo, połączonej z naturą, czyli tutaj bezpośrednio osoby, które korzystają z sauny, mogą skąpać się czy to w przerębli, skorzystać z przerębli, ze stawu borowinowego lub po saunie popływać. Mogliśmy również zatroszczyć się w ramach tego programu o najmłodszych. Z kolei tutaj po lewej stronie mamy piękny plac zabaw, który został dofinansowany właśnie w ramach programów, przede wszystkim naborów skierowanych dla nas, dla mieszkańców lokalnej grupy działania.
We wszystkich tych miejscach infrastruktura zarówno dla mieszkańców, jak i turystów powiększyła się i to widać. Owocuje to zdecydowanie lepszymi możliwościami. Turyści są zadowoleni, a ja jako włodarz tej gminy jestem szczęśliwy, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Wszyscy z tego korzystają. To mówię tutaj o Folwarku, jak i mówię o pewnie wszystkich innych miejscowościach, szczególnie Pszczewie, w którym jesteśmy. Wszyscy mogą namacalnie dotknąć tych inwestycji, korzystać z nich. Są to siłownie zewnętrzne, są to różne miejsca, które zostały przygotowane dla turysty i przede wszystkim dla turysty lokalnego, czyli dla mieszkańca, który też warto, żeby z tych wszystkich atrakcji korzystał.
Jak twierdzą przedsiębiorcy, skorzystanie z takiego dofinansowania to dobry pomysł dający wiele możliwości.
Polecam wszystkim, żeby korzystali z środków unijnych, szczególnie tych, które są dla nas dostępne w ramach lokalnej grupy działania Brama Lubuska. Zachęcam do odwagi i do korzystania z tych wszystkich środków.
To dofinansowanie jest to zdecydowane ułatwienie dla budżetu gminy, kiedy możemy realizować inwestycje chociażby w kwotach, które mniej więcej wyglądają szacunkowo około 50%, nieraz jest to 60%, a nawet 70% inwestycji dofinansowania właśnie z PROW.
W następnym odcinku o programie Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 pozostaniemy w gminie Pszczew, gdzie odbyła się konferencja na temat nowej aplikacji West is the Best. Zapraszamy!